Wiesz, jakie płytki masz wybrać? Może jakieś ciemne?
Ja wiem.
Czy w kwiaty takie wolisz?
Nie, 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 bo to raz, że jest ciężko układać, bo to musisz wzór z- stosować.
A, no to jednolite, no. Tylko, nie- tylko nie białe.
No. No lepiej nie, no lepiej ciemniejsze.
Coś ty, brązowe, ciemne.
Ciemny brąz, machoń, o, machoniowe. Tylko takie duże mają być, 60 na 60? Jakoś tak.
No coś tam Sławek właśnie pisał, że tego, że e, żeby duże wybrać.
No.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, duże płytki.
Dobry, no mniej roboty, kurde. To ile ten, ile ten chłop tu będzie
Ja wiem, czy mniej.
Ale klej trzeba kupić.
siedział? No wszystko będzie zamówione, już kabina zamówiona, chłopie. Widziałeś jaka? Nie, nie pokazywałeś mu?
No pokazywałem tobie wczoraj, co Sławek zdjęcie wysłał.
Pokaż, dałem, pokażę. Może, może zapomniał.
No kurde.
Mleczna, mleczna będzie. Krzysztof, takie szkło mleczne. Ale teraz ja mam gdzie usiąść, cholera jasna. O, taka kabina będzie u Krzysztofa. Mleczna. O taka.
No i dobrze.
Może być?
Może być.
Tylko trzeba, tylko trzeba zamontować jakąś zaszczepkę od zewnątrz. Yy, że jak wejdzie, to żeby go zamknąć i mieć święty spokój. No co, nie wyjdzie, no to będzie siedział tam w tej kabinie.
No tak, no. Co odpowiada taka?
Może być.
Może być od biedy, nie? Lepsza taka niż wanna.